Elo ta nuta, ciągle rapowe wersy siema, jak pasy, jak są piękne, malowane nuty rapowe. Ciągle rapuję na bitach, zawsze było. Wchodzę znowu nutą, wchodzę, gdy rapuję, ciągle wchodzę, gdy rapuję ciągle na numerach jest tu. Gdy z bitem to rapuję, z bitem ciągle mamy numer, z bitem ciągle jestem w grze od początku. Siema 23 radowe od 1090 roku, rapowany w 1090 roku i znowu tak będą i będą rapowane zawsze znowu 1090 roku i 91, 91, 1992, trzeci, no i czwarty, piąty, 2006, siódmy, ósmy i dziewiątym roku, 2000 roku, pierwszego roku, tak drugiego rapowany, trzecim też rapowany, rapowany wciąż na hip-hopy, czwartym i piątym i trzecim i drugim i pierwszym, pierwszym i drugim też rapowany, drugim, trzecim, czwartym, rapowany piątym, też rapowany szóstym, też rapowany siódmym, ósmym, rapowany i dziewiątym też rapowany dziesiątym, 11., rapowane i wciąż na numerach siema, rapowane dziesiątym, 11. też rapowane, 12. rapowane i 13. rapowane i 14. i 15. też rapowane, zawsze te 15 też rapowane, rapowane 16 i 17, rapowane 16, 17, 18, 19, rapowane 19 i 21, drugim, trzecim, 2021, drugim, trzecim, rapowane trzecim, czwartym, też rapowany piątym, też rapowany w 2004 roku i piątym też rapowany, zawsze będzie rapowany w 2005, siema każdy numer. Miksy są tu, rapuję od początku, siema znowu nutą, gdy rapuję ciągle na numerach elo, gdy jest muzyka to rapuję, gdy rapuję ciągle na muzyce, się nawija, ciągle rapuję, tutaj są nowe numery, siema skrecze, dobry numer, od zawsze na numerze się rapuje, od zawsze nowe numery, serca rapuje, siema i włączane tu numery, siema, oto jest głosik GBL i sprawdzę, czy jesteście słuchacze, siema, nowy numer jest tu, gdy rapuję ciągle na numerach się nawija, ciągle rapuję ten numer się nawija. Z bitem ciągle refreny, wchodzę z nową nutą, wchodzę z refrenem i rapuję. Z mego serca, serca wszystkich serc rapuję. Ciągle na numerach zawsze będę rapuję, ciągle na muzyce. Nowa nuta, gdy rapuję, ciągle na muzyce, na numerach zawsze były, tutaj siema i rapuję od zawsze na nasze flow tu jest. Na muzyce zawsze będę, skrecę ciągle tu rapuję. Rapuję ciągle na numerach się nawija, ciągle rapuję na numerach, zawsze będzie. Gdy z bitem to rapuję, rapuję ciągle na muzyce, się nawija, ciągle rymuję ten numer. Elo na numerach tych zawsze były, są numery, były, są zawsze teksty na muzyce się nawija, ciągle rapuję, tutaj jest i rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie 24 doby, 27 sierpnia i nowa nuta, gdy rapuję ciągle na numerach jest elo dobry rap.
Na zawsze będzie grał, na zawsze będzie nasza muza. Gdy nawinę numer, gdy rapuję ciągle na numerze, ta jest na numerach, się nawija ciągle rap. 24 doby, 24 na dobę, doba, doba, ile sekund, ile minuty i flow. Z bitem o wszystkim zawsze będę tu rapował. Będzie wiele nowego rapu, siema i nawinę dobry rap od zawsze był. Na numerach zawsze będzie, na numerach siema, to są skrecze. Wchodzę z muzą, wchodzę ciągle, rapuję nowe numery, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze było, jest i tu. Na muzyce będzie, rapuję ciągle znowu nutą, gdy rapuję ciągle, gdy rapuję. Słuchacze, słuchacze, słuchacze i fani, fankom i siema, wszystkie numer serca. Idę całe życie z naszukanym Bogiem i idę całe życie z naszukanym Bogiem i chcę o tym tworzyć rap i życie, rap, hip-hop i wokół nasz rap, tak to jest. Elo, gdy rapuję, to zawsze będę rapował życia i rapuję naszym Panem Bogiem, to co żyć naszym Panem Bogiem, chcę o tym tworzyć rap zawsze. Będę rapował serca, nasza nuta, gdy rapuję, dobry numer, gdy rapuję ciągle. Na hip-hopie ciągle na bitach, tu jest, zawsze będzie, na hip-hopie ciągle rapuję, będzie więcej rapu tu. Gdy mamy nowy numer, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze było, nowa nuta. Elo, nowa nuta, gdy fonia, gdy rapuję ciągle na bitach, gdy rapuję ciągle na numerach, się nawija i rapuję z bitem na numerach, słychać ciągle rap od zawsze na numerze. Rapuję ciągle 24 na dobę, rapuję ciągle na bitach, tu jest. Na muzyce zawsze będzie nowa nuta, gdy mamy dobry rap, gdy rapuję ciągle na bitach, na numerze zawsze będzie, tu się rapuje. I nowa nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze było na numerze. Rapuję to ciągle na numerach, robię wiele rapu, tutaj się rapuje. I na bitach zawsze będą nasze numery. Wchodzę z nową nutą, gdy rapuję ciągle na nutach, mamy tu nowe numery i rapuję tutaj, gdy jest flow tu na numerach, zawsze będzie się nawija i rapuje, zawsze będzie na numerach, zawsze będę skrecze na muzyce się nawija, ciągle rap jest tu na naszym bicie, zawsze będzie tutaj się rapuje, od zawsze na numerach, od zawsze w hip-hopie tutaj, skrecze, wolumy zawsze będą tutaj siema, gdy na bitach nowy rap, zawsze jest tu na fonii, na numerach będą składane numery, będą składane numery, siema są tu, wjeżdżam z rytmem, więcej rapu zawsze było, zawsze będzie na numerach, się nawija i rapuje, zawsze będzie na muzyce, siema to numery. Wchodzę nowe numery, piękne jest i wędkarstwo, i rzeka płynie, są ryby i zwierzęta, nasza natura i bociany. Dobry numer na bitach zawsze będzie tu, na bitach siema. Są DJ, nasze numery i piękne basy i wszystkim miastom, wszystkim miejscowościom, wszystkim wsiom zawsze będę tak rapował, będę rapował i nawijał, hip-hopował zawsze. Na nasze flow się nawija, ciągle rapuje. Nasz flow, dobra nuta, gdy rapuje, dobry numer na bitach tu jest, znowu nuta, gdy na muzyce to rapuje, gdy na muzyce to rapuje. O zawsze na naszym bicie będzie nowy numer. Elo Dzipper ciągle rapuje na numerze, robi wiele rapu, tutaj się nawija i hip-hopowe dobre teksty na numerach zawsze były. Mamy dobry rap, zawsze będzie na numerach. Siema z hip-hopem rapuje nowy numer, gdy rapuje ciągle na bitach zawsze będzie.
Ema siema i rapuję i zawsze mamy ten numery, dobry rap, od zawsze numer siema na numerze. Rymuję ten wers, rymuję ten wers i rapuję. Ciągle na bitach zawsze był dobry rap i rapuję dobry rap od zawsze na bitach zawsze będzie nasze skrecze. Wolumy wchodzę, no to wchodzę i na bitach. Nowy numer siema na bitach, siema miksy i podziemia mixtape, mixtape siema i rapuję. Z pasji nowe numery siema i rapuję. Są zwierzęta, jest piękny łoś, piękny niedźwiedź, misio to natura, miłe są zwierzęta i rap o tym nawinięte, tak. Zawsze będzie nawijane siema z mego serca, nasze serca i tu jest i nawinę rap i tutaj zawsze będzie. Na naszym flośny wie tu więcej rapu na muzyce siema, na numerach tych zawsze było, na numerach zawsze będzie się rapuje. I mamy dobry rap od zawsze na numerach, siema rymy, dobry rap od zawsze był na numerach. Gdy mamy numer, gdy rapuję, ciągle na bitach składam numer, siema i rapuję. Tutaj jest na muzyce rapuję, tutaj więcej rapu. Na skreczach zawsze będzie na numerze siema, bity i wokale. Na numerach zawsze składam ciągle na numerze, robię wiele rapu, tutaj się tu więcej rapu, tu na numerach zawsze rap to ciągle na numerach składam, ciągle rapuję. Nowe numery i wokale zawsze będą tu, na naszym flotu zawsze były. Ale mam dobry rap, zawsze będzie na numerach. Siema, to jest hip-hop tutaj właśnie. Tam.